Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam, jak ukończyłem Wojciecha Szczęsnego dziewięćdziesiąt dwa. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić następnych odcinków na moim kanale. Udostępnijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Przepalamy ostatni skład na Wojtka. Wojciech Szczęsny, ukończono. dziewięćdziesiąt dwa. Klikamy X i uwaga, uwaga, już do nas idzie. Bramkarz, Polska, La Liga, Barcelona. I to jest nikt inny jak Wojciech Szczęsny. Już robi fikołki różne. No teraz już tak stanął poważnie. Ja sobie go dam za Popa, który ma dziewięć overalla. No to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Miłego dnia. Pozdro, trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!